Drodzy, teraz wybieramy nasze destination, <laughs> cel naszej podróży.
To jest pan, który został naszą ofiarą. Jedziemy w miejsce, gdzie on jedzie.
Pokazać?
No.
Ludzi, żeby powiedzieli pierwsi na przykład. Ktoś mówi nie chcę, a Helena mówi Zosiu i zwykle to jestem ja. To jest Heleny hobby.
Tak, bo brat zapytał się, jakie mamy hobby, tego nie nagrałam.
Jakie macie hobby? I wielu ludzi się mnie pyta, skąd bierzesz tę radość? A ja mówię, że to proste, że to umiłowanie do życia, dlatego, że chociażby dzisiaj chodzę ze skautami po lesie. No to kiedyś się oddam też pracy społecznej, będę, prawda, sadził marchew.
No, mów. To jest moje hobby. Ja uwielbiam w drewnie robić wszystko, co da się wystrugać, złożyć, zbudować. Albo jakieś takie modele z kartonu też. Że elementy i na przykład mój topór był taki. To się go tak zakładało na plecy, że jak biegało się po lesie z tym toporem, to było naprawdę wygodne.
Ja też lubię łączyć wszystko naraz, znaczy, że właśnie jakby wędrówka jest idealnym połączeniem wszystkiego, bo mamy tutaj sztukę i sztuka może być bardzo szeroko pojęta, bo możemy też na przykład przy ognisku sobie albo pośpiewać, albo zagrać jakieś scenki. Jesteśmy wśród natury, pod gołym niebem, więc jest pięknie i świeci słońce. Jestem z wspaniałymi ludźmi. Mam takie marzenie, żeby w moim domu każdy mój przyjaciel i członek rodziny miał swoją filiżankę albo
Wow.
Ale super.
kubek. I będzie taka wielka szklana witryna i każdy z moich przyjaciół i przyjaciółek będzie przychodził i wyciągał swój kubek albo filiżankę.
Fajnie.
Fajnie.
Podoba mi się to. Zacznę już szukać.
Ej, ale ja też tak chcę.
Ale czy one będą spersonalizowane?
Nie muszą być, ale każdy wie, że to jest jego.
A, okej.
Nie, ja po prostu szukam swojego hobby, tak jakbym chciała bardzo dużo rzeczy spróbować. Ostatnio zrobiłam nawet, Helenie opowiadałam, właśnie zrobiłam taką listę z dziewczynami.
Mm.
Hobby?
Co?
Hobby?
No? Tak,
Alternatywnych hobby.
Spoko.
takich bardzo różnych, od boksu do malowania, więc
Ej, ja też mega tak lubię.
O!
jakby to jest bardzo taka różna. I miałyśmy się umawiać co tydzień i robić jakąś część z listy, która się wylosuje, ale aczkolwiek jeszcze do tego spotkania <laughs> nigdy nie doszło. No bo każdy jest zarobiony, ale...
Mhm.
No właśnie. Niewiele potrzeba, nie?
Teraz będziemy czekać, aż nam się złowi obiad.
Drużyna jest chyba jeszcze bardziej na południe.
Jeszcze dalej.
A.
Że kawałeczek.
Łysa góra to jest.
No.
Wow!
<laughs> To wydaje się, że Daniel na
Ja idę zrobić jedzenie.
Okej, idziemy, zostawiamy ich tutaj.
Babiej Górze? Nie?
Kurde, jakbyśmy tutaj...
To jest pytanie, co kto ma, gdzie? Cheese, halu i bananki.
Lum chyba też na teraz, to Ala.
I to jest chyba wszystko, co mamy.
Brat ma bardzo ładnie oznaczony odblaskami plecak.
Dziękuję. Jak zobaczyłem odblaski, mówię, wyciągam. <laughs> I wszystko tam.
Świetne, a tutaj mamy rozpałkę. Słuchajcie, kochani, tak wygląda.
Nagrywaj, tylko zbieraj to drewno.
<laughs> Tu przy mamo.
Damy radę, ale rozpalę ognisko.
W ogóle...
Skupienie.
No, elegancko dziewczyny, normalnie duma.
Dzięki.
Duma, jest szacun na dzielni.
Dziękujemy.
<laughs>
To się szanuje.
W sensie, że to chcesz jeszcze na pół, tak?
To jeszcze na 3.
W sensie, że w kostkę.
Tak, w kostkę.
A, no to w kostkę tak, no to wiadomo. No to będzie w 4.
Dobra.
<laughs> Albo może w 5.
No w ogóle makaron wybrałyśmy czerwony, bo jesteśmy na czerwonej wędrówce.
Lubię to.
Weź tak rączką, czy jest gorące.
Dobra.
Więc kupiłem sobie dobry śpiwór, kupiłem właśnie menażkę z takim forko spunem.
O, super. Forkas.
<laughs> Forko spunem.
Resztę tu i tu ham.
Bo tu pójdziemy, tu będziemy robić na.
I co jeszcze?
To módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Dobra.
Amen.
A tam dalej jest góreckie, ale to pewnie tam byłeś. Czy nie? Tak. Kolejna wędrówka nad morzem. To jest realizacja mojego marzenia.
Tak. Że żyjemy sobie w naturze, od czasu do czasu na wędrówkach. <laughs> I tak. I że po prostu się jest w mundurze.
10 na 10. Albo takim, albo takim.
Uwaga, uwaga. Bo nawet dzisiaj jeszcze nie wiemy, czy będziemy mieć miejsce.
Tak, nawet nie wiemy, czy mamy nocleg, więc w razie co może ktoś ma nocleg. <laughs>
Help, help, jesteśmy w Krosinku.
Tak, ale po prostu przygoda. Mi się to bardziej podoba, że jest taka przygoda i... Ale myślę, że też spędzanie czasu z ludźmi o tych samych wartościach.
Mhm.
Tak.
To jest też...
Budujące.
No.
Chcecie się podzielić, co tu się właśnie stało?
O, to...
Dostaliśmy nocleg.
No jak ci ostatnio... To ci ostatnio niestety rąbnął w Mercedesa.
I on tutaj teraz pewnie będzie chciał przychodzić do nas na obiady. Trzeba będzie dodatkowe jedzenie kupować.
No. No możliwe. Tato! Ja wiem, że ty nie pochwalasz, bo uważasz, że mięso to wszystko, to życie, to prawda?
Prawnik jest, prawnik, no.
A prawnik. A, ja tutaj koniec życia, to ten, trzeba uporządkować te wszystkie rzeczy, te prawnicze, te spadki, wszystkie testamenty.
Tak mi się... No, tak, racja.
Gdzie idziemy? Gdzie idziemy?
Dalej na śniadanie teraz. Po 10 parówek.
<laughs> Nieźle, nieźle. A ja idę też.
Było bardzo ładnie, przepięknie, po prostu poranek, wstajesz i jest po prostu cudownie.
Tak jest.
No.
Klucze oddane, Norris pierwszy w Grand Prix Australii. Polecam. Formuła 1.
Ale prawo czy lewo?
Lewo.
Ale to zwykle jak ja prowadzę trasę, to idziemy gdzieś.
Norris, to jest McLaren. McLaren,
Różnie bywa.
Na przygodę.
pierwsze miejsce. To
McLaren.
Dokładnie.
jest taki
Dobra.
Potem musisz skakać przez rzekę na przykład i przerzucać plecaki czy coś.
człowiek, który moim zdaniem będzie kolejnym mistrzem świata.
Fajnie.
Fajnie, nie?
Wow.
To ja chcę z tobą.
To jest kolejna.
Ale ten powiedział, że to ten jest za tych, którym powinniście iść. Czyli Jezus. No i poszli za Panem Jezusem. Ale potem przecież jak Pan Jezus już w niebo wstąpił, zesłał Ducha Świętego, to ci mieli swoich uczniów. I święty Jan na przykład Polikarpa ma. Polikarp miał swojego ucznia, którym był święty Ireneusz z Lyonu. Święty Ireneusz z Lyonu, kogoś tam jeszcze innego. No i...
Proste.
Dobra. Już?
Tak.
Więc mamy bluzkę. Czekają nas kolejne przygody. A wcześniej tańczyłyśmy Church Club i jakiś super inny taniec, którego nie pamiętam nazwy.
Oni są w szkole średniej?
On fire.
On Fire, właśnie.
On też tańczy, tańczy. A jest taka piosenka. Tańczę, tańczę. To jest chrześcijańska muszla.
Chrześcijańska muszla.
Jestem zachwycona i zamierzam właśnie pojechać do Amazonii, żeby pisać książki podróżnicze. <laughs> Bardzo polecam.
Dobra, nie, spoko.
Wy razem pojedziecie?
Tak! Walka, moc, lecimy na nich.
No.
Nie ma nic do gadania, bo to nie dość, że ja mam włócznie, nie dość, że ja stoję, to jeszcze mam czapkę. Czemu mnie tu wsadzili?
To są normalnie Aztekowie.
Ale fajnie, super świetne.
Ja cię nie mogę. Jak on ich tutaj przewiózł, przepraszam was
Jak... Pijcie kawę. Nie bądźcie dinozaurami.
Bądźcie jak dinozaur.
Powiedziała Helena i weszła do piramidy egipskiej. Porównujemy nosy.
Tak jest.
Tak.
<laughs> Cudownie. W takim razie do zobaczenia na kolejnych przygodach na szlaku.
Na kolejnej wędrówce.
Pa!
Na kolejnej wędrówce.